Hejka, tu Myszata, a ze mną jest Af.
Siemanko.
No to nasz drugi odcinek.
Jaki drugi? Czwarty już.
Aha, no to <laughs> tak to szybko leci. No to nasz czwarty odcinek w krainie zaginionych kopalni.
No i wreszcie się wybudowaliśmy. Ups. Wreszcie się wybudowaliśmy i kurczę.
Widzicie ten oto mój domek.
To oprowadź trochę, a ja sobie już pobiegam.
To może wejść od początku tak. Już się dużo zmieniło. Takie mam oto <laughs> wejście.
No naprawdę dużo się zmieniło.
Jak tu pamiętacie dobrze, to było puste pole i zamierzałam się tam budować. I oto mój dom. Może tak, to nie jest moich marzeń taki domek, ale jest dobrze.
Ale jest git.
Potem jeziorko farabijskie, z kałamarnicą Fajs. Chyba, no już chyba nie żyje pewnie. <laughs> No i cóż, mój domek.
A tu ktoś tak otwiera. A to ty otwierasz.
Już nie mogę sprintować, muszę coś zjeść. Tu i tutaj. A gdzie ty jesteś? A jest skrzynia.
Ja poszłem sobie
Do domku?
do domku mojego. Tak, ja też już mam duży dom i trochę mi to zajęło, bo...
Strzelił focha i poszedł. Już idę, tylko muszę coś zjeść.
Czemu nie mogę otworzyć swojego domu, no? Bo zrobiłem z wełny. Troszeczkę mi to zajęło.
Zaraz zobaczymy.
Owieczki już też trochę powybijałem, żeby już tak dużo ich nie było. Ale w miarę to fajnie wyszło.
Już dawno nie mieliśmy odcinka, ponieważ ja jak zwykle, odcinek by był nudny, jakby to mieliśmy wszystko budować, a to długo zajmowało, bo ja zbierałam drzewa, a zbierał wełnę.
Wełnę.
Jak tu wejść? Aha, tu. Gdzieś tam zamknięcie. O no, oto tu ma taką dróżkę z tego. A to może sam oprowadź, ja będę chodzić za tobą.
No jak na razie tu nie ma nic ciekawego. Taką dróżkę zrobiłem, chodź do środka.
O.
No i pełno owce, wszędzie są owce. Pełno owiec, sorki.
Aha.
I latający ten <laughs> crafting. No, moja mała sypialnia.
Oczko.
I tu jeszcze nie wiem, co bardziej będzie.
Fajnie, ma przytulnie tu jest.
I daszek, nie wiem, co jeszcze na dachu. Na razie urzęduje tu owca. Terrorystka.
Aha. Chodź, pokaż ryjka.
No i parę mam takich mutantów dużych drzew.
Cześć, owca. Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
No. Dzisiaj co się zajmiemy? Zaraz wam pokażę, gdzie jesteś. Chodź.
Idę.
Dzisiaj zajmiemy się...
Tu, du, du, dum.
O, właśnie tym. A dokładnie naszymi kopalniami.
O Boże.
Cave'y. Będziemy sprawdzać, oglądać cave'y.
Iść z mieczem, czy?
Lepiej z mieczem. Masz świeczki, nie?
Ja się boję. Mam. Gdzie idziemy?
No dobrze. No to może najpierw...
Gdzie ty jesteś?
No wykopywać też będziemy, nie?
Brawo. Ej, a tu jest żelazko, mogę?
No ja to miałem wykopać przed... No odsuń się, bo to wykopuję. Potem się podzielimy ewentualnie.
Dobrze.
No na razie nikogo nie widzę.
Skąd tu jest dirt? Znaczy ten, dlatego... Dobra, Enderman tu był.
Aha.
<laughs>
Spoczko.
Skończyły mi się. Teraz to oświetlaj.
Ale chodź. O kurde, gdzie idziemy?
Wow.
Jest pełno węgla, to może co?
Trochę tu jest. No to wykopmy troszeczkę. Tylko jakbyś mogła to bardziej oświetlić.
Już. Może tak.
No i trochę dzisiaj pozwiedzamy cave'y. Domki pokazaliśmy. Jakbyście chcieli bardziej oglądnąć, to... Właściwie i tak nie ma co oglądać bardziej.
To.
No tak ogólnie pokazaliśmy. Jeszcze ewentualnie ja pokażę drugi raz w swoim odcinku obydwa domki.
Na razie nic nie ma.
Myślę.
A teraz to już na pewno będzie systematyczniej będzie, tak.
Teraz dwa odcinki będą u Myszatej, potem ten, tak, mamy zamiar bardziej.
Będzie... Bo wtedy to budowanie to by było nudne odcinki i teraz będzie o wiele lepiej na pewno.
A teraz trochę... Kurczę. Tu jest pole, czy mi się zdaje? Aha, no to już wychodzimy.
Węgiel!
No to... A my tu jesteśmy koło mojej tej.
Węgiel. Idziemy tu.
Jak fajnie. Dobra, chodź, wracamy z powrotem do kopalni i idziemy w inną stronę. To może teraz...
Tam. Idziemy?
Tutaj, gdzie ty jesteś?
Bo tam widzę węgiel.
No tutaj.
No.
No tam jest creeper.
Ojej, ja się go boję.
Ja się z nim pobawię. Chodź. Dobra, uważaj, no. Ej, ale jak atakujemy, to musimy osobno, a nie, że obydwaj atakujemy i potem jeden drugiego zabije.
Oj tam, oj tam.
No, czemu se nie umie trafić na kilofa?
Ale przecież byłam daleko od ciebie, to nie wiem, czy ty masz lagi, czy coś? Bo tu...
Możliwe, że lekkie się trafiły lagi.
Ja sobie tylko wykopię, żeby mnie tam nic nie zaatakowało od tyłu.
To ty kop, a ja tu... A, ja tu żelazo sobie wykopuję.
A!
I tak w ogóle siedzimy pierwszy raz w kopalniach. Nic jeszcze nie robiliśmy.
No tam było chyba na pierwszych odcinkach coś tam było, albo nie wiem.
Wiesz co, ja sobie wyjdę i sobie zetnę jedno drzewko. A ty kop dalej. Bo tak jedno, czy tak naprawdę nie chodziliśmy nic po kopalniach, raczej budowaliśmy swoje domki. Gdzie tu jest jakieś drzewko? Bo nie było kiedy.
Nie ma żadnego żelaza.
Wszystko wykopałem niestety.
Nic mi nie zostawiłeś.
Tu jesteś? Chyba tu. O, tu jest żelazo.
O, to ja idę, ja idę, ja idę!
No to potem ci dam.
Gdzie, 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 gdzie?
A.
Ja ci się tu wrąbię. Gdzie ty?
Odsuń się. No.
Hehe.
Teraz głównie idziemy po żelazo chyba, tak myślę, nie?
No, ja mi najbardziej zależy, bo na razie mam tylko miecz.
Żeby...
Tam chyba miałam 6 sztabek.
Fajnie by było, jakby jakiś spawner znaleźliśmy.
Hej.
Miło by było, bo jednak...
No ja wątpię tutaj.
Nie wiem, szkieleciki by się przydały ze względu na kości
Oby nie creepery.
i strzały. Jak creeper, jak... Nie, co ja robię? Przecież nie możesz zrobić creeperów. Spawnera nie ma.
Nie ma?
Nie ma creeperów, teraz się zorientowałaś.
No to jakoś tak nie wiem.
Tak, myszata zawsze zorientowana.
No a jak?
Co ja w ogóle chciałem zrobić? Dobra, po co ja robię craftinga, jak ja chciałem zrobić świeczki.
Jakie fajne góry tam są. Ja nawet nie wiem, czy tam nie będzie dżungli.
Oglądać będziemy sobie później, nie? Myślę tak jakiś ogólnie cały nasz świat to później pokażemy.
No to na razie dzisiaj myślę o taki odcinek koło ciebie.
Chodź tutaj, gdzie jesteś teraz? O, idziesz ze mną, dobra. A tu nic nie ma, dobra.
Masz świeczki?
No, zrobiłem sobie. Gdzie tu dalej?
Fajna siekierka.
Jaka siekierka?
Na plecach.
Aha. <laughs>
<laughs>
Troszeczkę tam mi się chyba nie zmieściło, ale to może kiedyś poprawię.
Nic nie ma. No.
Jakieś takie teraz...
To mnie tak strasznie dziwi.
Tak. Święty Dirt. O, już drugi zarósł. Wracasz się, czy nie?
A gdzie ty jesteś?
Ja się wróciłem do pierwszego tego. I idę dalej.
Czekaj, bo ja się zgubiłam.
Ale wcześniej, jak ja pierwszy raz tu weszłem do tej kopalni, w ogóle nie wiedziałem, że one są tu i tak kopię, kopię i nagle bum.
Hej, bo ja nie wiem, gdzie ja idę, ale... O, wiem, widzę od Endusia.
Znalazłem
O, widzę cię.
tę kopalnię, to tu było chyba z 5 creeperów, 2 szkielety, zombiaki.
No masz hełmik.
No i tyle chyba.
Co znalazłeś? Jeszcze raz?
Naraz to wszystko było. Jak tu weszłem, to po prostu była wielka impreza tu.
<gasps> Kopalnia dalej.
Tak?
No. To jest jakby drugi ten.
To miło. Aha, rzeczywiście.
Nice'owo.
Fajnie było lawę jeszcze znaleźć.
<laughs> Ale tam jest, tam koło nas.
Gdzie koło nas jest lawa?
Znaczy, ale to jest no tak na powierzchni.
Aha, no ale to jest jedno źródełko, a mi chodzi o całą rzekę.
A, rzeka.
Dobra, tu nic nie ma. W sensie z potworów.
Zaraz mi pęknie. No właśnie.
A co, nie masz już kilefów?
Nie, mam. O, dokopałem się do żelaza. Znowu. A gdzie ty tam poszłeś? Czekaj, czekaj na mnie.
No tu tak, a tu nic więcej nie ma, dobra, wracamy.
Bo ty gdzieś tak daleko chodzisz.
Teraz jeszcze takie widziałem, mnie ciekawiło jedno miejsce.
Zostawiłeś mnie tutaj.
A jak tu mam wyjść? Jeszcze jedno pamiętam, że tutaj było nieoświetlone.
Nie ma tam nic?
Nic. Znaczy tam chyba trochę węgla było, ale to później.
<laughs>
To już sobie za odcinkiem ewentualnie wykopiemy. Tam u góry mnie ciekawi, co jest. Bo jakoś tak patrzyłem wcześniej, to tam było chyba więcej potworów.
No, można tam się podkopać. No.
No jasne, ta sobie na skrót.
A to ty już tu byłeś.
Nie byłem.
No to patrzyłeś wcześniej. O, nie toperek.
Mówiłem, że zerkałem i widziałem coś tutaj. Świeczki nie mam.
Czekaj, ja ci dam, bo ty i tak idziesz.
Już nie trzeba, już mam. Dobra.
Trudno, i tak ci już dam.
Nie dałaś. A tu są.
No weź tutaj. Bo ty idziesz przede mną zawsze to...
Jest tu coś jeszcze więcej? O, i dobrze myślałem, widzisz? No kurczę.
No ale potworków nie ma. Ten jest żelazo. Woda. Ej, no teraz musisz świeczki dać.
Sorki.
O.
Wow. Dobra, to się rozdzielmy może, co?
Ja sobie trochę pokopię węgla.
Masz trochę świeczek. Bo tego jest dużo, a żeby na odcinku to spenetrować, to jednak...
A gdzie ja? Dałeś mi świeczki?
Nie, masz. Weź, a ja tutaj się rozejrzę bardziej.
Dobra, dobra. Dziękuję. Ja chcę żelazo.
Tu nic nie ma.
Nie ma to jak kopać tym, nie drewnianym, tylko kamiennym.
Właśnie powoli czas by trzeba było skończyć.
Tak szybko.
No niestety.
Dobra, to ja już idę tylko szybko coś tam O. Nie toperek mnie straszy.
Tak, nic ciekawszego. Ła, tutaj nie ma. Z tego co widzę.
Ej, kto tu jest?
Ja.
Ja cię to... Aj, aż mnie wystraszył. A to tutaj nic nie ma. To ja tu oznaczę tylko taką symboliczną świeczką.
Oła, co mnie biło? A, głód.
A tu wykopię.
Głód mnie bije.
Good. Chcesz, bo ja mam ten...
Tak.
Steczki upieczone, czy jak się to tam nazywa dokładnie? To są dokładnie bewsztyki, o.
Skąd masz?
No, jeszcze tam na chyba pierwszym, drugim odcinku tak.
Czy jest tu coś jeszcze ciekawszego?
Ale tu jest węgla.
Ja bym tu chciał jakieś niezłe rzeczy. A ty sobie kopiesz, widzę.
A ja wątpię. No, najlepiej. Węgiel najlepszy.
Auć.
Świeczka.
Tutaj nie ma nic.
Jasność.
Wow, zombiak. Ty, co tak straszysz? A masz. A masz, a masz, a masz, a masz.
No. A ja kopię, kopię, kopię. Ile... A, ty już tam byłeś.
Nie wiem, czy tam coś jest. No, głupia woda.
Ja sobie znowu żelazo. Hajne.
Ej, mam spawner.
Gdzie?
Zombiaków.
Gdzie?
Oh yeah, pięknie.
Gdzie jesteś? A to tutaj w tej kopalni?
Tak, w tej kopalni znalazłem. Świetnie. Tylko że mam mało świeczek. Przydałeś się.
O, widzę cię, zaraz chwilę do ciebie. Już.
Szybko, bo nie mam świeczek.
Lecę.
A masz, dziadu.
Gdzie ty jesteś? Tu?
Dobra, na razie tutaj nic nie ma więcej.
O, mam trochę redstone'a.
Czemu ja nie mogę sprintować? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Książka!
Gdzie ty jesteś?
Wow.
Czekaj.
Dobra, już nie działa. Chodź, musisz zadokumentować.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Wiesz, gdzie była taka woda? Dobra, już idę po ciebie.
Nie mam pojęcia. O, woda, woda, woda.
O, właśnie za tobą. Tu.
O, szkielet za tobą.
Wow, to już wiedziałem, co mnie bije. Dzięki. Uratowałeś mnie. No i tam prosto. Ja świetl go do końca w razie czego, żeby się już nie spawnował, bo nie wiem, czy się... No pięknie.
W skrzyni wszystko wziąłeś?
Na sam końcówkę mam. Pozbierałem już, potem ci dam.
No to git.
No to chodź się pożegnam na spawnerze.
Chwila. Na tle spawnera.
Mam strzałę w siekierze.
W siekierze.
Chodź się pożegnać.
No to już idę.
No, na spawnerze, chodź na spawner.
Chwila. O.
No. Dobra. Dzięki wszystkim za oglądnięcie. Komentujcie, oglądajcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie. <laughs>
Jeśli się podobało, dajcie lajka.
No. To czekaj, ja muszę...
Tak, łapka w górę. Dokładnie.
O.
Mówiąc. No, dzięki wszystkim. Cześć.
Hejka.